Witam w firmie Naglak. Jeśli poszukujecie idealnej kabiny do waszego ciągnika, zapraszam na plac. Mamy tam kilkanaście egzemplarzy i zaczynamy nową serię filmów instruktażowych oraz pokazowych. Znajdźcie coś dla siebie. Pierwsza nasza propozycja to kabina do przesympatycznego ciągnika, jakim jest C trzysta trzydzieści. Mamy tutaj zaprezentowaną kabinę w typie trzysta trzydzieści B, czyli jest to kabina z błotnikami i dachem wykonanymi z metalu w wersji wyposażenia KOMFORT. Jak widzimy, kabina jest w kolorze standardowym, jasnym czerwonym z palety R A L dwa tysiące dwa, a przechodząc już stricte do wyposażenia, yy, pierwszym elementem są drzwi otwierane na koło. W naszych yy, kabinach mają jeszcze zastosowany dodatkowo siłownik gazowy oraz specjalną blokadę ułatwiającą ich przymknięcie w pozycji półotwartej. Znajdując się już w kabinie pod naszym solidnym dachem, yy, warto nadmienić sposób jego otwierania. Jest to dach podnoszony yy, na zasadzie tego podnośnika. Yy, dach jest zamontowany na zawiasach w tylnej swojej części. Niezwykle ciekawym elementem wyposażenia jest półka na radio, gdzie zbudowane są przełączniki do sterowania oświetleniem. Natomiast przechodząc do tylnej części kabiny, mamy uchylną tylną ramę z całą szybą, yy, która działa na mechanicznych wspornikach, dzięki którym możemy sobie łatwo wyregulować yy, stopień otwarcia tylnej szyby. Dodatkowo jest ona wyposażona w wycieraczkę mechaniczną w wersji wyposażenia KOMFORT oraz Optimum. A na deser przejdźmy do kwestii oświetlenia. Yy, zaczniemy nietypowo, bo również od tyłu. Yy, mamy tutaj lampy zespolone na płaszczach tylnych metalowych, są to światła stopu oraz kierunkowskazu, a w górnej części kabiny halogeny L E D. Kontynuując kwestię oświetlenia, te halogeny, co widzieliście z tyłu, są również z przodu oraz z przodu mamy światła postojowe oraz kierunkowskazu również na lampach zespolonych. I to na tyle z wersji wyposażenia KOMFORT. Zapraszam do odwiedzenia naszej strony internetowej w w w kropka naglak kropka p l. Tam znajdziecie tabelę wyposażenia kabiny, która Was interesuje. Widzimy się w kolejnym odcinku. Do zobaczenia.